Mimo wszystko szacuje się, że dziesięć procent oferowanych na giełdzie aut znajduje nabywców. Wciąż najwięcej jest małych Fiatów, nadal mających swych zagorzałych zwolenników.
No jest maluszek, zawsze, nie no, tani w utrzymaniu, naprawa to można powiedzieć, tutaj nie kosztuje nic prawie u takiego malucha, no bo co tam, tak części wszystko tanie. W każdym jednym sklepie się kupi takie części, nie? To więc po prostu no, bardzo dobry samochód.
Za malucha w niezłym stanie trzeba zapłacić około czterech tysięcy złotych. Kiepsko idą polonezy, zarówno prawie nowe, jak i po sporym przebiegu.
Ceny lecą z giełdy na giełdę, nie wiadomo ile płacić. Za dziewięćdziesiąty piąty rok można nawet za, za dziesięć tysięcy kupić. No nie wiem, co się dzieje. Tak dalej być nie może chyba. <laughs>
Bywalcy giełdy wróżą jej rychły upadek.
Co będzie z tymi starymi samochodami?
To będzie wielkie szroty jak w Niemczech i nic więcej ponadto.
Z zagranicznych aut najchętniej kupowane są Golfy i małe samochody japońskie. Rzadko zdarzają się takie rodzynki jak ten Fiat z tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku, którym interesowali się dotąd głównie Niemcy i Holendrzy.
Właśnie to jest ten problem, że jest zarejestrowany u konserwatora zabytków, prawda, w Świdnicy, jak i w Warszawie. Także tu jest ten problem, no ale czekam na, na kupca Polaka.
Właściciel żąda za ten zabytek dwadzieścia dwa tysiące złotych. Staruszek rozwija prędkość do osiemdziesięciu kilometrów na godzinę i spala dziesięć litrów paliwa na sto kilometrów.